Hej, witam Was serdecznie na moim kanale Telesmartfon. Dzisiaj zajmiemy się Samsungiem Galaxy Trend. Jest to jednostka budżetowa. Tutaj Samsung troszeczkę zaszalał, wypuścił nam jednordzeniowca. Dość świeży telefon i dość popularny aktualnie na rynku, więc postanowię Wam go troszeczkę bliżej przedstawić. A zaczynając oczywiście tradycyjnie od obudowy, no tak jak w Samsungu jest, czyli tutaj bez zmian, że tak powiem, czyli smartfon w całości wykonany z plastiku, wersja biała, jaką tutaj widzicie, tył urządzenia, no to jest, można powiedzieć, bardzo łatwo rysujący się plastik, z tyłu gładki. Dookoła smartfona widzimy ramkę, która jest pomalowana w kolorze srebrnym, imitująca aluminium, ale tak naprawdę to jest zwykły plastik. Front urządzenia to jest ekran 4-calowy o rozdzielczości 480 na 800 pikseli. Niestety też nie pokryty żadnym szkłem, tym bardziej nie jest to Gorilla Glass. Tyle mniej więcej tak mniej więcej skonstruowany jest Trend. Jeżeli chodzi o klawisze, po lewej stronie znajdziemy tutaj od góry możliwość przypięcia smyczy, klawisz ciszej, głośniej. Na dole znajdziemy kabel na port micro USB, po prawej stronie wejście na kartę micro SD do 32 GB oraz przycisk włącz, wyłącz, zablokuj, odblokuj. U góry znajdziemy wejście na słuchawki na jack 3,5 mm. Tak mniej więcej by prezentował się właśnie Samsung Galaxy Trend. Może zdejmijmy jeszcze klapeczkę. Tak jak widzicie, tradycyjna klapeczka w całości plastikowa. Po zdjęciu jej znajdziemy tutaj wejście na kartę SIM. To jest zwykła, standardowa karta SIM. Sam telefon obsługuje pasmo tylko 3G HSDPA do 7,2 megabita na sekundę. Dodatkowo, tak jak tutaj widzicie, aparat 5-megapikselowy z diodą doświetlającą LED i dość mały głośnik. Bateria 1500 mAh, która starcza na dość sporo i słuchania muzyki, i wysyłania SMS-ów, i rozmów w granicach 2 dni przy takim, można powiedzieć, normalnym korzystaniu, co jest wynikiem dość niezłym. Front jeszcze urządzenia, jak widzicie, mamy kamerkę VGA przednią oraz czujnik zbliżeniowy i czujnik światła. Na dole znajdziemy przycisk fizyczny, tak jak w Samsungach to bywa, do wywoływania samego menu. Tak by wyglądał Samsung Galaxy Trend, więc cudów nie ma. Przebrnęliśmy to, można powiedzieć, bezboleśnie. Jeżeli patrząc dalej, środek urządzenia, to przede wszystkim ta wspomniana przeze mnie specyfikacja 1 GHz procesor zwykły Samsungowy, do tego 768 MB RAM i to ratuje tego smartfona przed nieuniknioną katastrofą, ponieważ RAM zawsze się przydaje w systemie Android i moim zdaniem to jest akurat z Samsunga dobre posunięcie, bo dzięki temu no sporo programów nam ruszy i sam system też jakoś sam specjalnie nie laguje i nie mamy problemów z samą nawigacją. Do tego procesor graficzny Adreno 200, czyli też można powiedzieć już dinozaur <laughs> wśród grafiki, wśród smartfonów. Dobrze, tak jak tutaj widzicie, mamy Androida 4.0, 4.0 Ice Cream Sandwich, jakieś robale tutaj latają latem. 4.0.4 dokładnie wersja, troszeczkę odświeżona tego Androida. Z ciekawych opcji, no to oczywiście mamy tutaj tryb blokowania, czyli możemy sobie ewentualnie włączyć ten tryb i na przykład od godziny 24, na przykład do godziny 9 rano nikt nam nie będzie przeszkadzał jakimś natrętnym na przykład dzwonieniem. Wi-Fi Direct jak najbardziej. Jeżeli chodzi o jakieś dodatkowe aplikacje, no oczywiście mamy Samsungowe notatki, co też się chwali, nie każdy telefon ma dość takie ciekawe notatki i dość bardzo udane, bo moim zdaniem to jest jedna z lepszych aplikacji samego Samsunga. Odtwarzacz muzyczny, może od razu sobie dojdziemy. Cóż my tu mamy? Ten tylny głośnik gra dość głośno i w miarę czysto. Przy słuchawkach wygląda to jeszcze lepiej. Jak najbardziej Galaxy Trend nadaje się do korzystania jako odtwarzacza MP3 czy MP4, jak kto woli. Typowy odtwarzacz muzyczny. Jeszcze może wejdziemy do niego, możemy sobie tutaj ewentualnie zmieniać zabarwienie naszej muzyki z normalnego pop, dance, jazz, taki equalizer uproszczony. No i to wszystko w miarę ładny, przejrzysty. Co tu jeszcze mamy? Oczywiście mamy radio, mamy oczywiście terminarz. No i to chyba wszystko. To niestety <laughs> chyba wszystko, jeżeli chodzi o Samsunga. Mamy też dyktafon, mamy dwie przeglądarki, Chrome i internet. No i to tak naprawdę wszystko. Może przejdźmy do aparatu. Aparat 5-megapikselowy z autofokusem, ale bez stabilizacji obrazu. Dzisiaj nie będę szukał czegoś, żeby zrobić zdjęcie. Po prostu już mam przygotowane.
Porsche. Zaraz przedstawię te zdjęcia. Zobaczmy, jak to wygląda, jak to wyszło. A autofokus faktycznie działa. Więcej oczywiście zdjęć przedstawię Wam w mojej recenzji na stronie telesmartfon.pl. Tam będziecie mogli sobie dokładnie to zobaczyć. Tym razem nie zapomnę <laughs> zrobić zdjęć i na pewno je wrzucę na kanał. Przejdźmy może szybko do internetu. Stokowa przeglądareczka. Oj. Strona, jak widzimy, wczytała się. O, wczytuje się jeszcze. No i jest. Niestety już mamy tutaj pierwsze lagi. No, korzystanie tutaj z multitoucha no, wygląda troszeczkę źle, że tak powiem. No, ale też jakoś nie ma się specjalnie co dziwić. Przy okazji zapraszam Was na moją stronę telesmartfon.pl, na forum. Kolorki są nieco wyblakłe, niestety kąt widzenia też można powiedzieć nie najlepsze. No właśnie. Cóż, zdarzają się niestety lagi przy przeglądaniu internetu. Nie jakieś tam potężne, ale jednak to nie jest takie zupełnie płynne korzystanie właśnie z przeglądarki internetowej. Podejrzewam, że Chrome by chodził jeszcze, jeszcze gorzej. A WP wczytała się już dość szybko i tutaj nie ma jakichś problemów. Kilka słów jeszcze o wydajności. No, benchmark Antutu, w którym przetestowałem smartfona, ledwie 3000 chyba 900 punktów, zaraz mi się jeszcze to wczyta. 3950 punktów dokładnie. To jest <laughs> bardzo, bardzo mało. Niestety w Nenamark w granicach 35-40 tysięcy, 40 FPS-ów. No i może włączmy jeszcze sobie na koniec gierkę Dead Trigger.
Może jeszcze skillujemy kilka aplikacji, bo już naprawdę Trend dostał już zadyszki pewnej. Cóż, Samsung Galaxy Trend może konkurować no, na przykład z LG L5 powiedzmy, czy z Xperią J na przykład. No to jest taki typowo budżetowy do 500 zł telefonik. Jak najbardziej znajdziemy na wolnym rynku. Zobaczmy, czy będziemy mogli sobie jeszcze w coś pograć. Mały, kompaktowy, w miarę lekki. Taka o, zabaweczka. Trochę trwa wczytywanie. Mam nadzieję, że się w końcu wczyta. Ok. Chociaż chwilę sobie zagramy, zobaczymy, czy da się po prostu grać jeszcze na tym telefonie. Da się, nie ma chyba raczej problemu. Najgorzej zapędzić się do rogu. Ale widzimy w miarę wymagająca gra Dead Trigger działa dość sprawnie na tym telefonie. Mimo jednego rdzenia. Zabawy troszeczkę jest. No i dobrze. Tyle jeżeli chodzi o tego smartfona. Szału nie ma, moim zdaniem to jest troszeczkę krok wstecz, jeżeli chodzi o Samsunga. Design wtórny, słaba specyfikacja, raczej już przyzwoite multimedia, dobry aparat, dobry odtwarzacz muzyczny. Szkoda, że nie ma tutaj Androida 4.1, ale też po co? Ten 4.0 też wygląda nie najgorzej. No i tyle, no nic nadzwyczajnego i nic godnego niejako polecenia. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie kanał Telesmartfon, łapkujcie, komentujcie przede wszystkim. No i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!